Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami. Ulubieńce 2 miesięcy, ulubieńcy sierpnia i września. Nie nagrywałam przez wrzesień filmików, więc nie było okazji do pokazania Wam ulubieńców sierpnia, no a ponieważ już wrzesień się skończył, to jeszcze przy okazji dorzucimy do tego wrzesień, czyli będą 2 miesiące w jednym filmiku. Pierwsze może przejdę do kolorówki. Pierwsza rzecz to będzie maskara z Eveline'u. Wydaje mi się, że już Wam gdzieś ją pokazywałam, na pewno w haulu, a wydaje mi się nawet, że możliwe, że w poprzednich ulubieńcach lipca chyba. I to jest, tak mi się wydaje, ale to nie jestem pewna, nie, przyznam szczerze, że nie pamiętam. Jest to maskara z Eveline Extension Volume, ekstremalna objętość, rozdzielenie. Jest to maskara z silikonową szczoteczką, taką, nie wiem, czy będzie widać, taka dość malutka szczoteczka, trzeba uważać, bo ona się lubi wyginać, więc trzeba uważać, żeby gdzieś tam nie odszczelił tusz, natomiast z czasem można się do tego przyzwyczaić. No i w moim przypadku bardzo ładnie podkreśla rzęsy, no nie wiadomo, to nie tutaj jest, że efekt sztucznych rzęs, no to nie jest efekt sztucznych rzęs, natomiast bardzo ładnie je podkreśla, wydłuża, tak, delikatnie pogrubia, no tak mówię, nie jest to efekt sztucznych rzęs, ale taki można nałożyć jedną warstwę i takie delikatne na co dzień są wtedy te rzęsy, albo jeśli na przykład gdzieś wieczorem wychodzimy, no to nałożymy dwie, tam trzy maksymalnie, więcej bym nie nakładała, bo zaczynają się te rzęsy sklejać, no ale tak nawet trzy warstwy można nałożyć i wtedy też właśnie jest ładne pogrubienie i wydłużenie rzęs. Drugą rzeczą jest eyeliner, to jest w ogóle, nie wiem, czy też właśnie nie pamiętam, czy Wam już kiedykolwiek o nim wspominałam, to jest ogólnie mój kosmetyk wszechczasów. W ostatnim filmiku tam 5 rzeczy, które się u mnie nie sprawdziły, pokazywałam wersję właśnie z Deep Black. Teraz jest ta wersja z okiem, czyli ta tak naprawdę właściwa, ta najlepsza, którą po prostu uwielbiam. No eyeliner zazwyczaj na co dzień używam, po prostu eyeliner, maskara i to mi wystarczy. Także ten eyeliner codziennie jest u mnie w użytku i po prostu go uwielbiam. No i ostatnia rzecz z kolorówki będzie to bronzer. Jest to bronzer z Inglota, ten 505, to jest ta nowa... Tak, to jest ta nowa seria do modelowania twarzy, te HD. Bardzo fajny, bardzo fajny bronzer, też mam go dzisiaj po prostu na policzkach, bardzo fajnie się nim konturuje. Można uzyskać bardzo delikatny dzienny tutaj dzienny odcień, dzienny po prostu makijaż, do dziennego makijażu można delikatnie go nałożyć, o, to chciałam powiedzieć. Natomiast jeśli wychodzimy wieczorem i chcemy mocniejszy makijaż, to też mocniejsze konturowanie na przykład, to można więcej nałożyć, na przykład po prostu dwie warstwy, trzy warstwy, wtedy można po prostu stopniować efekt tego bronzera i odkąd go kupiłam, używam go codziennie, już jest dość, znaczy spore użycie, tak, ale wydaje mi się, że jeszcze na trochę starczy.
Kolejną rzeczą, jedyną rzeczą do paznokci jest to odżywka. Jest to odżywka z Eveline'u, diamentowa. Diamentowa 8 w jednym, 8 w jednym, to one mają ten sam skład, także to one są sobie równe. Natomiast no, nie miałam czasu, głównie przez wrzesień, nie miałam czasu malować paznokci, a nie chciałam. Też jak nie maluję, to one się strasznie niszczą, też tutaj no, ja nie oszczędzam swoich rąk, też nie myję naczyń, ale też nie uważam jakoś bardzo na te paznokcie, dlatego też warto cokolwiek, muszę cokolwiek mieć na paznokciach, żeby je bardzo nie zniszczyć. No i teraz tutaj głównie była właśnie ta odżywka z Eveline'u. Ja ją stosuję albo właśnie solo jako taką odżywkę, albo na przykład jako base coat pod lakiery. Dalej, jeśli chodzi o produkty do włosów, moim ulubieńcem był też właśnie głównie przez wrzesień, kiedy miałam trochę mniej czasu, suchy szampon z Batiste, to jest ten Sassy and Darling Wild. Nie stosowałam go codziennie, ale tak czasami po prostu na drugi dzień, czasami na trzeci, jak już nie miałam możliwości umycia włosów. Moje włosy dość szybko się przetłuszczają, to jest tak, że mam pierwszego dnia super czyste włosy, drugiego dnia to już jest takie, że teoretycznie już powinnam umyć i zazwyczaj właśnie drugiego dnia myję te włosy, natomiast trzeci dzień no to już one są tłuste, tak bardzo, bardzo, dlatego do tego staram się nie dopuścić, ale czasami po prostu jak nie mam możliwości umycia włosów, czy nawet tego drugiego dnia już są takie właśnie niezbyt świeże, nie fajnie wyglądają, no to właśnie używam ten suchy szampon z Batiste. Mam wrażenie, że on trochę bieli włosy, znaczy tutaj jeśli się z nim przesadzi, to na pewno, ale też jak miałam trochę ciemniejsze włosy, bo teraz rozjaśniałam, jeszcze je rozjaśniałam, jak miałam trochę ciemniejsze włosy, no to trzeba było uważać, trzeba było porządnie wyczesać, tutaj w szczególności przy przedziałku troszkę się odznaczało, jeśli za dużo się nałożyło suchego szamponu, dlatego trzeba po prostu uważać, żeby dobrze wyczesać. No ale bardzo fajnie odświeża też tutaj, dzięki niemu łatwiej się te włosy troszkę układają. I druga rzecz do włosów to jest odżywka z Garniera, ta Ultra Dux z awokado i masłem karité. To już jest końcówka, <laughs> już wyciskam z niej te resztki, które tam zostały. Bardzo fajna odżywka, bardzo fajnie no, odżywiała moje włosy, one były takie mięciutkie, gładkie, też lepiej się układały i się nie plątały, po prostu świetna. Też wydaje mi się, że już chyba o niej wspominałam, nawet nie wiem, czy nie w zeszłych ulubieńcach. Albo nie, w haulu zakupowym ostatnim, tak, o niej chyba wspominałam. No a teraz już ją poużywam, tak mówię, już końcówka, no musiała się zaopatrzyć chyba w nowe opakowanie, ale naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna odżywka. Wszystkim gorąco polecam, w szczególności osobom, które mają problemy z puszeniem się włosów, czy właśnie z tym, że no, mają zniszczone, no to tutaj też fajnie te włosy odżywia. I pielęgnacja twarzy, tak, tutaj pierwszy to będzie dwa kremy, krem na dzień, krem na noc, to jest z Ziai, z tej serii Z liśćmi manuka. Krem na dzień, krem nawilżający balans, korygująco ściągający, no i krem na noc mikrozłuszczający z kwasem migdałowym. Bardzo fajne tutaj kremy. Ten na noc to jest taki bardziej żel niż krem, bym powiedziała, natomiast no ten na dzień też fajnie się sprawdza pod makijaż. Ogólnie bardzo fajna seria, bo kolejny kosmetyk, który chcę Wam pokazać, to jest ta pasta głęboko oczyszczająca do twarzy, która u mnie robi za peeling, taki trochę peeling połączony z maseczką. No i tutaj właśnie tą trójkę używam już. Pastę używam najkrócej, pastę używam niecały miesiąc, natomiast tak, krem używam co najmniej chyba 2 miesiące, ten na noc i tak samo chyba miesiąc, półtorej używam ten krem na dzień. No i tą pastę, tak jak mówię, chyba niecały miesiąc, natomiast cała trójka jest bardzo fajna, bardzo godne polecenia kosmetyki. Zauważyłam, to co zauważyłam, to na pewno zmniejszenie tutaj porów, w szczególności przy nosie, bo z tym miałam zawsze problemy, że one były takie dość rozszerzone i ciężko mi było cokolwiek z nimi zrobić. Często po prostu po maseczkach, jak używam na przykład maseczki oczyszczające, to one się wtedy zwężały, natomiast to był taki jednodniowy, tak naprawdę jednodniowy efekt i dopiero jakby następnym razem, czyli na przykład maseczki raczej używałam raz w tygodniu, to dopiero po następnym użyciu maseczki one się znowu zwężały. Natomiast przy użyciu tych produktów one są cały czas zwężone, nie znikają kompletnie, no bo prawdopodobnie nigdy nie znikną, natomiast no nie są tak rozszerzone jak były do tej pory. No i też zauważyłam tutaj oczyszczenie tutaj głównie przy brodzie. Miałam problemy z takimi małymi, takim, jak to, meszkiem takim, no po prostu takie miałam, tak samo i na czole, i na brodzie miałam problem właśnie z takimi małymi grudkami, takimi ten, nie wiem jak to dokładnie, jak to się powiedzieć, natomiast no miałam z taką kaszką problem i zauważyłam właśnie oczyszczenie z tego, że już po prostu nie ma, no też wychodzą mi dalej, bo mi dalej wychodzą różne pryszcze i w ogóle wszystko, dlatego też się wybieram do dermatologa, żeby już tak zrobić coś bardziej, że tak powiem, profesjonalnie, żeby doradził mi, co mogę używać. Natomiast do takiego codziennego oczyszczania wydaje mi się, że no to jest bardzo, bardzo fajny zestaw. Mam też tonik, ale tonik tak rzadko używam. No i teraz w zeszłym tygodniu sobie kupiłam żel do mycia twarzy, żeby jeszcze uzupełnić tą pielęgnację. No zobaczymy, jak to wszystkie kosmetyki razem będą wyglądały. Może coś się zmieni też, tak jak mówię, idę do dermatologa, zobaczymy, co pani dermatolog powie na to. I to wszyscy moi ulubieńcy tych ostatnich 2 miesięcy. Jeśli mieliście okazję używać któregokolwiek z tych produktów, koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie. Będzie mi miło, jeśli dacie kciuki w górę, także zapraszam do subskrypcji. I do następnego. Pa, pa!